Pamiętacie tak, jak dobrze się znamy? Polegał on na tym, żeby odpowiedzieć poprawnie na pytanie drugiej osoby. My wraz z Wiką dzisiaj zrobimy coś podobnego, tylko zdecydowanie bardziej przypałowego. Ja mam trzy tatuaże i Wika to samo, ale jak możecie zauważyć, żaden z naszych tatuaży nie jest taki sam, mimo że jesteśmy razem aż cztery lata. Okej, Wika, znamy się już tak długo.
Znamy się już długo.
Nie mamy jeszcze wspólnego tatuażu.
To prawda.
Naszym zadaniem jest zrobienie tego samego tatuażu bez rozmawiania ze sobą.
Jeżeli...
Jeżeli się uda, będziesz miała do wyboru trzy koperty, trzysta, czterysta lub pięćset złotych i zabiorę się za te pieniądze na randkę.
No.
Jeżeli się nie uda, musisz mnie zabrać na jakąś kolację po prostu. Nie będziemy mogli słyszeć ani widzieć, jak druga osoba planuje tatuaż. Nie będziemy mogli nawet zobaczyć kalki, czy pasuje w tamtym miejscu na ciele.
O nie, to jest mocne, to jest zbyt mocne.
No właśnie. I masz czas do wieczoru, żeby wymyśleć, ponieważ o dziewiętnastej mamy tatuaż.
A powiedz mi... Ja już wiem totalnie, co robię.
No zobaczymy, a nie możemy komunikować.
Ja już wiem totalnie. Nic ci nie powiem.
A ja tobie nic nie powiem i nie możesz widzom mówić, ponieważ kolejna jest zasada taka, że wy, żebyście czuli tą adrenalinę do samego końca i te emocje takie, jakie my będziemy czuć, nie będziecie wiedzieli, co robimy.
Już totalnie. A co jak mi się ten tatuaż nie spodoba?
No to masz przypał, no właśnie na tym polega ten film.
Dobrze wiesz, że cię zabiję, jeżeli to będzie coś złego.
Jeżeli nie będzie filmów e, przez następny tydzień, to wiecie czemu.
To znaczy, że nie żyję.
Więc oglądajcie do końca, ponieważ po reakcji Przemka możecie stwierdzić, że będzie grubo.
Kochani, jeżeli chodzi o pierwszy tatuaż, który przyszedł mi do głowy, kiedy Patryk mi powiedział o tym challenge'u i o tym filmiku, to był... Ja właśnie na niego się zdecyduję, wiecie?
Jest dużo rzeczy, które mogłaby Wika wybrać i do końca nie jestem przekonany, co ona wybierze.
Jakby to jest pierwsza rzecz, która wpadła mi do głowy. Ja wiem, że to jest tatuaż, który on mówił, wiecie, kilka miesięcy temu, że chciałby sobie zrobić.
Afera.
I like it.
<laughs>
Aha, aha. Co się dzieje?
A co ci to interesuje? Wydupczaj!
Wydupczaj, kto tak mówi? Wydupcaj się mi. Nara.
Zastanawia mnie to, ale kurczę, czy to już nie jest za bardzo takie oczywiste do tego filmiku?
Mam trzy pomysły, które są takie topowe, ale też nie chcę sprzedać, żebyście mieli jednak tą niespodziankę do końca.
Na pewno jakieś daty naszego, nasze rocznice, czy coś w tym stylu odpada. Myślę, że to nie jest w naszym stylu.
Wydaje mi się, że u mnie na razie top jeden jest właśnie jakaś data.
Więc zastanowię się, podejmę decyzję, pomyślę na ten temat.
Nie, jakoś bardzo. Nie widać po niej.
O, bo ona nie wie, co ja jej zrobię, dlatego się nie stresuję, wiesz, o co chodzi.
No.
Mam tylko nadzieję, że wiecie, że za tydzień dalej będziemy razem, o. Właśnie nie wiem, czy jej się spodoba, czy nie. Musicie sami oglądać do końca, żeby się przekonać, a teraz już jedziemy.
Będzie tutaj.
Dobra.
Będzie reszka.
I mamy to.
Okej. Dobra. Przeznaczenie tak powiedziało, jestem ciekawa, co wybierze Patryk.
Pozwolę ci jeszcze wybrać miejsce, ale nie chcę tylko na rękach. Wolę na nodze gdzieś. Nie wiem, co wybrałaś i to jest najgorsze. Teraz się w ogóle się nie stresowałem, ale jest też możliwość, że Wika mi zrobi tak ciula.
Wybieram cycek.
Nie, no gdzieś na nogach.
W takim razie daję ci tutaj.
Okej, gdzie będzie mnie bolało?
Mam ci wybrać wielkość?
No. Wika, pamiętaj, że ty jesteś druga, więc... Jest stresik. Najwyżej. Jeżeli nie będą takie same, to ja nie będę w plecy pieniądze dla Wiki, a ona mnie zabierze na randkę, więc tak czy siak będzie git. Muszę tak myśleć.
Ale myślisz, że jest szansa, że mamy to samo?
Oj, no ja miałem mętlik.
Ja też miałam mętlik.
Ale już...
Pomógł, pomógł mi orzeł i reszka, tylko tyle ci powiem.
Ale nie mów, nie mów mi. O Jezus, oj, oj, oj.
Nie poszło to, co chciałam.
Oj, oj, oj. Ej Boże, to, to jest strasznie duże.
Jak szaleć, to szaleć.
A tu Wika zrobiła Wiktoria napis, Boże.
Miałeś nie zgadywać, no i zgadłaś.
No.
Będę cię mocno trzymać za nogę.
Oj, ale żebym nie kopnął.
To może ktoś jeszcze potrzyma. Zaczynamy.
Jestem gotowy, ała, już boli. O Boże, Boże, nie.
Mm.
Trzymam cię.
Już boli?
Boli, no.
Bez?
No.
Oj, tu jeszcze gorzej niż wtedy, tam. O, Kuba, pomocy. A to jest nienormalne, czemu mnie to tak boli? Czemu każdy tatuaż mnie zawsze bolał? Kuba, złap mnie za rękę. Złap, proszę.
Nie, musisz być Nie, nie mogę.
Pomoże mi to, obiecuję.
Już git, nie? Nie boli już.
Boli strasznie, co ty nie boli?
Połowa za tobą.
Koniec?
Nie, połowa.
Nie, no Kuba, po co mi tak robisz? Kuba, nie lubię cię od dzisiaj. Ty już mnie nie dotykaj dzisiaj, Kuba, aż nie będzie skończone.
Dobrze. Dobrze, aż nie będzie skończony. To już mogę cię dotknąć, bo jest skończony.
No ja, nie, Kuba, ja cię nie... Naprawdę?
Tak.
Kuba, ty jesteś... Ej, czemu to jest takie? Teraz nie wiem, które zrobić, bo mam kilka wyborów.
Mhm.
Może doradzisz mi?
Mhm.
Bo no, ja nie chcę brać się odpowiedzialności, więc...
Więc ja ją mam wziąć.
Tak.
Świetnie.
Mam albo taki i co uważasz? Bardziej słodki czy bardziej taki?
Bardziej słodki.
Tak? O, no dobra, widzicie, to nie, to nie byłem ja, to nie byłem ja.
No dobra. Przynajmniej...
Ten? No to, no to zróbmy ten. Jak coś, to obwinię na kogoś innego. <laughs>
<laughs> Fajnie.
Mam wziąć za to odpowiedzialność?
No chyba tak.
Weźmy ten.
Ten najmniejszy, no dobra.
Trochę się boję, ale ufam ci, bo myślę, że nie zrobiłbyś czegoś, co, co mogłoby być takie, no nie na miejscu, tak jak...
O, to widzowie, widzicie, warto dla tej reakcji oglądać do końca teraz. Wydaje mi się, że możesz być zła tak nie w stu procentach, ale tak w dziewięćdziesięciu.
No ja myślę, że ty też możesz być zły w pięćdziesięciu, jak zobaczysz swoje.
No a to, to pięćdziesiąt to i tak mniej niż ty będziesz.
Będzie boleć, ja już to czuję.
No boli. Mnie bolało. Ale mnie każdy boli.
Eee, nie boli.
Tak?
Jest okej.
Ja mam jakąś skórę dziwną. Bolało to będzie jak zobaczysz ten tatuaż dopiero.
Hehe. Koniec.
O, ciekawe, czy będzie zadowolona.
Hmm, mam nadzieję.
No dobra, bo nie mamy operatora. Reakcję dopiero nagramy w domu.
No.
Jakieś ostatnie słowa?
Do zobaczenia zaraz.
Mamy kolejny dzień, dziarka jeszcze jest y, zakryta, bo problem jest taki, że ja akurat wiedziałem od początku, co chcę wydzierać Wice i co myślę, że ona mi wydziera. I się okazuje, że ona rzucała monetą, więc wydaje mi się, że mogła zrobić coś innego i teraz się zaczynam trochę stresować tym, że przez to, że ja ją tak, wiesz, podkręcałem, to ona zrobiła coś innego niż myślała.
Patryk yy, pytał się mnie dzisiaj, czy mu się spodoba ten tatuaż, czy jest duży i w ogóle ja mu Od samego początku, że jest olbrzymi, że jest praktycznie na całą łydkę. Ja jestem mega podekscytowana, podchodzę do tego tak, że już teraz tego nie zmienię. Nawet jak mi wytatuował, nie wiem, kupę na, na mojej nodze, to i tak już tego po prostu nie zmienię. Już to jest, nie mam na to wpływu na zdrowie i, i, i tyle. Także jestem podekscytowana, żeby zobaczyć, co obydwoje mamy i czy udało nam się, yy, czy udało nam się po prostu.
A przypominam, że stawka jest wysoka, bo jak nasze tatuaże będą takie same, to Wika może wygrać randkę nawet za pięćset złotych. Ja się bardziej boję, że tobie się nie spodoba, bo ja mam wyrąbane.
Ja mam takie podejście, że już to jest na mojej, na mojej nodze, ja nie mam, ja już po prostu tego nie zmienię, yy, chyba że, chyba że w przyszłości.
A jak zrobiłem swoje imię i nazwisko?
No trochę przypał, nie? Trochę przypał. O, ogólnie opowiedziałam.
Mortal to był, strzałka taka długa.
Myślę, że jest to bardzo możliwe, że, że nam się udało.
Że się udało?
Jednak y, ty się wahałeś, ja się wahałam, więc nas...
Wahała, ale tak serio, wahała się? Ja też.
Wahałam się. Yy, na...
Zanim się rozstaniemy, bo mi zrobiłaś coś głupiego na, na nodze, to ostatni buziak. Czyli, o Boże, dobra.
Dobra.
Powoli.
Nie patrzę, cała mokra noga, kurde, taka spocona, no dobra.
Czekaj. Spokojnie.
Ej, teraz jest taki stres, nie? Oj, nie, nie, bo Przemek się śmieje, to mi się nie podoba.
Jak tam Przemek?
Yy, no, po, poczekaj.
O.
Nie otwierajcie oczu.
Gotowa, Wika?
Tak.
Odliczaj od trzech.
Trzy, dwa, jeden, go.
Ja! Czyli się udało!
<laughs> Ale słodki, ale fajny!
Ej, udało się!
Ty masz takiego zadzielnego, a ja mam co lubi jeść!
A co była druga twoja jakby rzecz? Ej, moja też, czaisz?
Sajdak! A, co?
No!
Ej, i co, bardziej strzelałeś w Sajdaka?
Nie!
Czy... Gengar to będzie tutaj, a Sajdak to będzie reszka.
Dobra.
Mam albo, nie patrzę na reakcję, do wyboru ten tatuaż, albo ten tatuaż.
My to się jednak znamy, Patryk. Ale...
Yeah.
Ale słuchaj, śmieszny on jest!
Ej, to jesteśmy teraz w jednym gangu. Jeszcze Hanię trzeba tu zawołać.
Tak, jesteś... Tak!
No.
Ale nie no, mój to jest w ogóle taki śmieszny, słodki!
Tak.
Tak, on je loda!
A ty pokaż.
No to mój jest ten, nie?
Ale gang.
Ale ja, mój jest trochę większy chyba, nie?
Tak, tak.
Troszkę.
Ale słuchaj tego, że teraz zabieram Wikę na randkę za trzysta, czterysta, pięćset złotych.
O, no właśnie, bo tutaj jest plot twist do tego odcinka. Ja teraz muszę wybrać kopertę.
Ale najpierw zróbmy reakcję innych.
Dobra.
Patataj.
Tu gdzie?
Tatuaż na dupie?
No.
No, przez to wam będę pokazywał.
Trzy, cztery.
No.
<laughs>
Oczywiście, że tak.
Ale tak myślałem, tak
Rodzinka gengarowa!
No,
myślałem.
Tak!
ale...
Ale super!
Nice.
To jest gengar?
Tak. Gengar, to ty jesteś!
A, ty, a co trzyma twój Gengar?
Bo ja mam jedzącego loda.
Lola!
Aluda.
Hello.
Dobra, jeszcze Wikę.
Ale cute!
Ale jeszcze, na, pa, jeszcze raz i Gengar na końcu, bo tu jest jeszcze Gengar.
Jak ty trzymasz tą kamerę, mordo?
Tu jeszcze jest Gengar. A co, ja nagrywam?
Mój Gengar wygląda trochę jak Patryk.
Co?
Oj, Gengar.
No, tutaj... Ta, ta...
Taki, taki pulchny, nie? Na twarzy.
Ej, to nie o to chodziło, tylko on po prostu je.
Nie, to, to ty!
Gratulacje nowej dziary!
Tak.
trzysta, czterysta, pięćset złotych.
Tak.
Ja wiem, że skłoni cię, żeby wybrać dwójkę, bo ja zawsze daję i wybieram parzyste numery.
Tak. Ale dokładnie myślisz tak samo jak w mojej głowie kilka sekund temu to było.
I dlatego sam to pomieszałem, nie patrząc w ogóle, gdzie dawałem jaką liczbę i tak dalej, więc ja nie wiem, gdzie co jest, więc dla mnie to też będzie niespodzianka.
trzysta złotych to i tak jest bardzo dużo.
Jak na jedną randkę?
Odrzucam tam.
Dobra, ja sprawdzę, ale ci nie pokażę.
No myślę, że odrzuciłam trzysta złotych.
Chciałabyś, nie?
No. Dobra, biorę tam. Ta jest...
Czyli tam odrzucamy, okej?
Tak.
To ci powiem, co tu było.
No.
Tu było tysiąc złotych. Była taka koperta bonusowa.
Okej, okej, okej.
Nie no, odrzuciłaś trzysta złotych na samym początku.
Serio?
Czyli albo masz czterysta, albo pięćset.
No, no to i tak jest już mega dobrze. Panie!
O.
Panie, jestem wygranym tego odcinka!
Ej, ale się ułożyło.
<laughs> Ej, ale ja jestem dobra w te rzeczy!
Dobra, muszę zadzwonić do managementu po jakieś dofinansowanie na ten odcinek.
Także co, lecimy na randeczkę. Fajnie, dzięki.
O! Ale to pamiętaj, że ty miałaś wymyśleć. A nie, to, to się robi tak. Wiesz, gdzie cię dzisiaj zabiorę?
Zgadnij, gdzie się dzisiaj zabiera.
No zgadnij, gdzie cię zabiorę.
Tak. Zabierzesz mnie trochę do spa, trochę na jedzenie, trochę mnie zawieziesz na spacer z psem.
O, no. Tak. No to ja tak.
Cały dzień ze mną spędzisz.
Tak. No.
I trochę na lody też.
No.
No.
No. Dokładnie tam chciałem cię zabrać. Skąd wiedziałaś?